Hej ziomki i poziomki, ja jestem Sztosik-kemocik i nie wiem, to było takie losowe przywitanie, trochę na spontanie. Yy, na spontanie, przepraszam. Yy, trochę jestem trochę chory, więc będę dziwnie mówił, ale robię ten film jednak, bo no bo chcę wam coś wrzucić oprócz jednego filmu, który zrobiłem już i wrzuciłem na kanał i to było zakończenie C F P S-a, tylko że z polskim dubbingiem. Więc teraz tak, ten film dedykuję sobie, ponieważ to jest pomysł mój i cały scenariusz, którego nie mam, jest mój. <laughs> No, przechodząc do rzeczy, zaczynajmy, nie? Wszyscy koledzy, koleżanki. No, zapraszam. Okej, zapraszam. Więc teraz tak. Yy, ten film robię dlatego, że w sumie wymyśliłem sobie ostatnio teorię i tytuł brzmi: dlaczego sądzę, że William zabił jedenastkę dzieci yy, instead of zamiast szóstki, bo ogólnie to fan FNAFa się kłóci, ile oficjalnie pan fioletowy mężczyzna zabił dzieci, ale moim zdaniem było to jedenaście. I teraz przedstawię wam wielką teorię dlaczego. Zacznijmy od tego, że mam tu parę argumentów. Po pierwsze, dobrze wiemy, że na pewno potwierdzone było, że zabił jedną osobę, czyli córkę Henry'ego Charlie, czy tam Charlotte. I zabił piątkę innych dzieci, o których, e, o których była mowa w FNAFie jeden jako M C I, że pięć dzieci zaginęło. Macie teraz pewnie zdjęcie na ekranie. Więc wiemy na pewno, że było sześć dzieci. Na pewno. Ale skąd wiemy, że będzie jedenaście? No, dowiecie się tego w, w tym filmie. Ja jestem Sztosik-kemocik. Enjoy the video. Dobra, zacznijmy od tego. Wiem, powiedziałem to już trzeci raz, ale zacznijmy od tego, że Phone Guy w FNAFie dwójce, który dzieje się przed wydarzeniami z FNAFa jeden, bo FNAF dwa dzieje się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, a FNAF jeden dzieje się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Co można po jakichś tam różnych rzeczach yy, oskalować, tak? Więc teraz tak. Yy, we FNAFie dwa, w pierwszej nocy, albo drugiej, już nie pamiętam, zaraz puszczę wam to na montażu, postaram się znaleźć i puścić. Yy, no, rozmowę Phone Guy'a tutaj, jak yy, opowiada nam
By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, and the smell.
yy, i po prostu je naprawić, tak? I wystawić, żeby sobie Tańczyły i tak dalej. Ale oficjalnie stwierdzili, że były za straszne te animatrony. Nie wiem, jak Mangle nie była za straszna, ale spoko. Yy, no i nie chcieli ich wystawić, dlatego zostawili je na zapleczu jako części zamienne dla tych toy animatronów. No i wszystko by było spoko, tylko że Phone Guy jeszcze mówi, że chcieli je wystawić, ale nie tylko dlatego nie chcieli, że były brzydkie. I później dodaje taką kwestię jak, no i ten smród. The smell, czy coś takiego. Że smród. Wiecie, i to już świadczy o jednej rzeczy, że tam się jakieś ciała rozkładają, że coś jest w tych animatronach, nie? Dzieci. <laughs> Więc można teoretycznie powiedzieć, że w Withered Bonnim, Withered Chice, Withered Freddym, Withered Foxym i Withered... Fuck, nie umiem mówić. I w Withered Golden Freddym są dusze dzieci. No bo William zabił i wstawił tam pięć. Dlatego one śmierdzą. Withered Bonnie, Withered Freddy, no i te cztery podstawowe Withered, czyli Foxy, Bonnie, Freddy i Chica. Wiemy stąd, że no po prostu mówi o nich, że śmierdziały. Ale Withered Golden Freddy to już jest trochę inaczej, bo jest on halucynacją, jak dobrze wiemy, ale teoretycznie jest to po prostu niewykorzystany strój bez endoszkieletu, który nie może się poruszać, tylko się teleportuje. Ale można by było też określić, że William, który zabił piątkę dzieci, no to wsadził, raczej nie wsadził dwóch dzieci do jednego robota, nie? No to wsadził kogoś, to była wtedy Cassidy chyba wtedy, tak się nazywało dziecko, dziecko. E, wsadził ją do stroju Golden Freddy'ego, który nie miał endoszkieletu. No i tak sobie leżały, leżały, pleśniały, no i tak dalej. A, i ogólnie to teraz w tle gra, będą grać wam momenty, jak przechodzę cztery dwadzieścia z FNAF dwa, czyli dwadzieścia, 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 dwadzieścia i później Night of Misfits. Yy, tak po prostu chciałem wspomnieć. Wracając. Yy, wiemy, że na pewno we FNAFie dwójce jest już sześć dzieci w ciałach robotów. W sensie, no w marionetce jest jedna dusza, no i w Witheredach jest pięć innych. Czyli to nam daje sześć, jak dobrze liczę, prawda? Więc jeżeli przejdziemy teraz do tego, dlaczego niektórzy sądzą, że było tylko sześć dzieci, a ja sądzę, że jest jedenaście, to musimy teraz przejść o cztery lata, nie, cztery i siedem, nie, siedem. sześć, Boże. Przepraszam, jest yy, święto, nie umiem myśleć. sześć lat później, czyli do FNAFa jedynki, gdzie czasem na ścianach jest yy, taka szansa, że na ścianach w holu i w tym rogu prawym, gdzie Chica stoi i Freddy, jest szansa, że pojawi się plakat o zaginionych dzieciach M C I, Missing Children Incident. Yy, no ogólnie to pisze tam po prostu w gazecie, że yy, pięć dzieci zaginęło i yy, nie ma po nich śladu. No i to mogłoby oznaczać, że to są te dzieci, które William zaciachał.
Więc teraz powiecie, no dobra, Kemot, no to hmm, ale skąd ty, skąd ty chcesz wziąć to, że było ich jedenaście, skoro to jest mowa tylko o sześciu, nie ma nic innego. Mm, mm, mm. No już śpieszę z odpowiedzią na gdzie. Więc teraz tak. E, ta, tak w sumie gazeta, nie wiem jak to nazwać, po prostu to, co pisze tam o M C I, jest, teoretycznie dzieje się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Sześć lat po wydarzeniach z FNAFa dwa. No i wszystko było spoko, ale czy to nie jest trochę dziwne, że o dzieciach, które zaginęły sześć lat temu, piszą dopiero sześć lat później? Zaginęły w jednej pizzerii i później w drugiej piszą o tym, że zaginęły? Psując sobie tym bardziej reputację, że ej, bo ogólnie to u nas dzieci giną, no nie przychodźcie do nas. Jakby żadna firma by chyba tak nie chciała. No to dam wam przykład, jeżeli nie rozumiecie, o co mi chodzi. Tak jak macie na przystankach autobusowych, y, gazety, nie? Albo po prostu macie gazety. I macie wydania takie dzienne czy tygodniowe. Nie wiem, jak to się tam nazywa, ale po prostu gazety, które opowiadają, co tam dzieje się w całym tygodniu. No to macie o nich napisane, co się dzieje w całym tygodniu albo tego dnia, tak jak macie fakty przykładowo w telewizji, na T V N, nie? No to to jest raczej zakres tygodnia lub dnia danego. Ale to nie danego, tylko aktualnego dnia, że tego dnia, albo poprzedniego dnia, albo tydzień temu, albo z całego tygodnia zbierają informacje. Ale z sześciu lat? Kto normalny by to zrobił? Nie rozumiem tego. I to jest właśnie jeden z dowodów, że jest prawdopodobne, że było jedenaście dzieci. To mogłoby było świad-, świadczyć o tym, że na pewno we FNAFie dwójce było sześć dzieci, tak jak mówiłem wcześniej. Ale jeżeli w placówce z FNAFa jeden, sześć lat później, przypominam, piszą o tym, że zaginęło pięć dzieci, to może chodzi o pięć kolejnych dzieci. Wiecie, jakby... Rozumiecie raczej, o co mi chodzi, także to nie miałoby sensu, jakby William po prostu zabił piątkę dzieci i no, i pisaliby o tym i kolejne sześć lat później Fazbear Entertainment pisałoby o tym samym. To po prostu kompletnie nie gra ze sobą. To nie ma kompletnie sensu. Więc raczej rozumiecie mój, moją ideę, że no jest to trochę bezsensowne, że po prostu sześć lat później piszą o czymś, co jeszcze psuje im reputację. I wiadomo, to może być coś do loru, co po prostu Scott chciał umieścić, ale to nawet czysto teoretycznie. Kto normalny w swojej pizzerii pisałby o tym, że giną u niego dzieci? Sześć lat po takich wydarzeniach. I teraz nawiązuję do jednego twórcy. Mm, macie teraz, jeżeli wyświetlę, to wyświetlę. E, na środku ekranu powinien się znaleźć taki youtuber jak Monter X. No i to jest taki ziomek, który ogólnie robi teorię wokół, e, gier horrorowych lub po prostu jakiś creepypast.
I co do tego, on kiedyś zrobił taką godzinną teorię swoją F NAF, wyjaśnienie całej fabuły, którą też, też kiedyś może zrobię, jak będę miał wystarczająco czasu i jak będę miał scenariusz do tego. Bo teraz nie mam scenariuszu, ale wymyślam go na spontanie. Więc pilny telefon, musiałem go odebrać, ale raczej to wytnę. Więc wracając do tego tematu. Ehm, o czym ja mówiłem? A, o Mondarze. E, więc Mondar kiedyś zrobił właśnie takową teorię godzinną F NAF, w której, w której mówił swoje wyobrażenie tej fabuły, jak to z jego perspektywy wygląda i jak co o tym wszystkim myśli. No i w pewnym momencie nabijał się, że była jakaś druga piątka zamordowanych dzieci. No i świetnie, świetnie, ale on sobie z tego żartował, że mm, no nie, ogólnie widzowie, ja wiem lepiej i e, nie było żadnej drugiej piątki, oczywiście żartuję. I nie, że mam oczywiście problem do tego twórcy, bo naprawdę lubię go czasem go oglądać, ale rozumiecie raczej moje przesłanie, że nie żartował. Raczej nie wiem, czy o tym wiedział, ale nie żartował, że rzeczywiście było jedenaście dzieci. Nawet jak e, wyszukacie sobie, albo po prostu zapytacie innych ludzi, to fandom po prostu potwierdza, że jest co najmniej jedenaście dzieci, a przynajmniej większość. W tym ja. Gdzie nie znam się za bardzo na teoriach, chociaż znam dużo lore F NAF, y, to jakby nie interesuję się tym jakoś, głównie interesuję się graniem rzeczywiście. Y, no to tak to wiem tyle. No i zrobię teraz jakiś cool montaż do tego i będzie fajny film. Więc yy, wracając. Kolejny argument. Kontrargument. Nie wiem, no po prostu argument na to, dlaczego tak sądzę. Dobra, więc yy, moim drugim argumentem, albo trzecim, nie wiem którym, dajmy na to, że drugim, jest to, że no teoretycznie Phone Guy mówił, chyba, że no albo tam gdzieś napisane było, nie pamiętam, ale coś o tym było, że z Withered Animatronów i Toy Animatronów powstały te zwykłe animatrony, old animatrony, czyli Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, zwykli. No i Golden Freddy, który jest halucynacją, ale mniejsza. Eee, więc teoretycznie moglibyście teraz powiedzieć, no dobra, ale no to przebudowali roboty ze starych robotów i zrobili nowe, tak? No to teoretycznie, czy te dusze, no nie wiem, no nie przedostały się z tych starych robotów do nowych? No i to by było w miarę całkiem mądre, jakby to jakiś nerd powiedział. Ale ja nie jestem nerdem i mam dobry kontrargument na to. Wiecie, bo Fazbear Entertainment raczej widzi takie rzeczy, że ogólnie dzieci giną i raczej się tym zajmuje, bo przykładowo zamyka placówki i tak dalej, nie? Jakby nie ma tego gdzieś, pokrótce mówiąc.
Więc teoretycznie, jeżeli naprawiali te Withered animatrony, w których były już dusze, i toy animatrony, to można by było powiedzieć, że dusze rzeczywiście się przedostały, ale czy to nie byłoby trochę dziwne, że z Withered animatronów i toy animatronów w Witheredach siedziały jakby te ciała cały czas, one gniły tam, na pewno jakieś kości były i tak dalej, miecho jakieś, ale to jednak nie byłoby to trochę dziwne, że oni zaczęliby przepracowywać te animatrony i po prostu je naprawiać i zobaczyliby ciała jakby jakieś pozostałości i takie, ej, bo to są ciała, to może jednak nie otwierajmy tej placówki. No, to by było mądre, bo teraz mój kolejny argument. Jeżeli rzeczywiście były te ciała w Witheredach, bo na pewno były, no jakoś musiały przeję- przejąć kontrolę nad animatronami, tak? Dlatego też nas atakowały w FNAFie dwójce, te Withered. To nie byłoby szans, żeby Fazbear Entertainment nie zajmowało się tym i jakby jak naprawiali animatrony i nie zauważyli rzeczywiście, że coś jest w środku. Bo coś było w środku i to były ciała. Przykładowo jak Withered Bonniego naprawiali, to musieli mu cały raczej ten endoszkielet z środka jakby wymienić, bo cała, całej ręki nie miał dosłownie. I musieli mu wymienić, no i twarz też, maskę wymienić. To wszystko tam widać pod tym endoszkieletem, albo Chica ogólnie, ona ma masę kabli wystających z siebie, więc wszystkie animatrony są ogólnie takie, że mają masę kabli wystających z siebie. No to raczej też modelowali te postacie inaczej, że rzeczywiście, no zobaczcie sobie na Withered Chiki, jaki jest masywny, a jaki Chica ma mały. Więc raczej to by świadczyło o tym, że zmienili cały design animatronów i je przebudowali całe. Więc raczej by zauważyli takie rzeczy jak ciała, bo używali tych części. Rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Że na pewno by poczuli ten zapach, jakby na pewno by to było trochę sus, że czemu te roboty tak śmierdzą. No to trochę by było to jednak sus, nie? I no. Tak. I jeszcze miałem jeden argument w głowie, więc dajcie mi chwilę, muszę nad nim pomyśleć. Dobrze, yy, wracając. Toy animatrony atakują nas dlatego, że tak są zaprogramowane. Mają ten system rozpoznawania twarzy. Yy, no, jakby widzą nas jako endoszkielety i chcą nas ubrać w strój. Tak, no, chcą nas zabić, po prostu. Withered animatrony za to nie mają tego systemu rozpoznawania twarzy. Przykładowo, no, Withered Bonnie nawet nie ma oczu. <laughs> Więc ciężko by było mu to zaaplikować. Withered Foxy, no nie działa na niego maska, ale On po prostu, nie wiem, jest inny. To tam Phone Guy wyjaśnia. Nie pamiętam, jaki był ku temu powód, dlaczego na niego nie działa, ale nie wiem, po prostu. Więc one po prostu chciały nas zabić, bo myślały, że jesteśmy Purple Guyem. I jakby po co by mieli aplikować animatronom, które są nawet niedziałające, system rozpoznawania twarzy, skoro same te animatrony nawet nie były wystawiane na scenę? To jest trochę bez sens, nie? Więc we FNAFie jeden nie ma czegoś takiego jak system rozpoznawania twarzy, bo nie mamy nawet maski. Chcą nas po prostu zabić, dlatego że myślą, że jesteśmy Purple Guyem, a jesteśmy Michaelem. Więc to oznacza, że musi być w nich dusza i w Witheredach też musi być dusza. A dlaczego powiedziałem, że musiałyby być jedenaście dzieci? No to już powiedziałem wcześniej, więc you get the point. Będę tego używał często. Więc no. Tyle ode mnie. Jeżeli chcecie więcej takich wątków i teorii ogólnie, co sądzę o tym, to napiszcie w komentarzach tam na dole. Ja chętnie poczytam. Więc no, tyle na razie, a ja idę montować.